Cześć, witam w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś podsumowanie tego, co działo się u mnie przez kilkanaście ostatnich tygodni, a mianowicie podsumowanie redukcji. Powiem w tym materiale, jak ona przebiegała, czy jestem zadowolony z końcowego efektu, jakie błędy popełniłem, jakie mam plany na kolejne miesiące. A zatem zapraszam do oglądania. Ok, zaczniemy sobie może na początku od tego, ile trwała redukcja, z jaką wagą wystartowałem i z jaką skończyłem. Redukcję zacząłem w połowie sierpnia, po przyjeździe z wakacji było to 108,5 kg. Aktualnie mija 15 tydzień redukcji i na wadze jest 98 kg. Co prawda mógłbym odjąć te 2 tygodnie ostatnie, bo znaczy 2 tygodnie mógłbym odjąć, bo ostatnio miałem COVID. No i w zasadzie leżałem w domu cały czas, tak? I to trochę wybiło z rytmu, bo nie powiem, no ale dobra, powiedzmy, że całość trwała 15 tygodni. Co do obwodów, bo pewnie wiele osób to ciekawi, jak zmieniły się obwody. Co do obwodów, to zmierzyłem talię, biceps, znaczy rękę i udo. Talia z 98 cm spadła na 84. Jak widać, sporo się tam odłożyło. Najwięcej w zasadzie miałem tego tłuszczu trzewnego, czyli tego między organami. Nie powiem, bo jak kończyłem masę, to się trochę obsrałem, że tak powiem, że mi ta talia tak urosła i jest lipa, no ale na szczęście summa summarum okazało się, że to był właśnie ten tłuszcz trzewny i większość to była fat i woda. Ręka z 48 spadła na 47,5, z tego jestem bardzo zadowolony, że tylko centymetr uciekł. Można powiedzieć, że nic praktycznie, praktycznie nie spadło, a jest to moja newralgiczna taka partia, także spoko. I udo z 75 spadło na 71. Co sobie dalej powiemy? Czy jestem zadowolony z redukcji? Powiem tak, z efektu końcowego jestem zadowolony, bo forma jest naprawdę dobra i w zasadzie gdybym dodał takie środki mocniejsze i przycisnął 2 tygodnie, to śmiało mógłbym wodzić na scenie, bo w zasadzie brakuje tylko tej jakości ściągnięcia wody, więc jestem zadowolony. Tym bardziej, że od kwietnia do teraz dołożyłem, wychodzi na to, że dołożyłem 2-3 kg mięsa na siebie, bo ostatnio kończyłem redukcję 96-97 kg z o wiele gorszą formą, gdzie byłem o wiele bardziej miękki i podlany. Także od kwietnia robiłem masę, teraz redukcję i zostało dołożone 2-3 kg mięśni. Według mnie to jest sporo i cieszy mnie taki wynik, tak? Ktoś powie, że tylko 2 kg. No dobra, ale mijają 3 lata, 4, 4 razy 2, już masz 8 kilo, to jest kupa mięsa, także naprawdę ludzie czasami nie doceniają takich małych, tych małych w cudzysłowie oczywiście przyrostów.
Co do błędów podczas redukcji, no to jak zawsze popełniłem ten sam błąd, czyli chciałem za szybko i za bardzo. W skrócie za dużo cardio, za mało jedzenia. Do 7-8 tygodnia szło wszystko bardzo fajnie, ale oczywiście musiałem coś wymyślić i dowaliłem cardio, uciąłem miskę na skrajnej ilości, bo tam szło 160 węglowodanów, przez to wpadłem w tak głęboki deficyt, że sylwetka zrobiła się przemęczona, trzymałem od groma wody i po prostu wysiłek nie był adekwatny do wyglądu, tak? W skrócie zajebałem się. <laughs> Ale na szczęście mogę liczyć na pomoc znajomych i między innymi z Mateuszem Zagórowskim skonsultowałem się. Cardio zostawiliśmy w miejscu, stopniowo zaczęliśmy dodawać co tydzień jedzenia więcej, tylko węglowodanów, czyli taki reverse i sylwetka odżyła, tak? Wróciło wszystko do normy, pomimo podbijania jedzenia cały czas do góry, waga zaczęła lecieć w dół. Wiem, że trochę brzmi to tak zbyt kolorowo, no ale tak było, bo niektórzy nie wierzą w takie rzeczy. Wstawię zresztą tutaj foto, jak to wyglądało, żeby Wam to zobrazować, a w ramach ciekawostki powiem, że w najgorszym takim momencie, takie najgorsze stadium, to było, jadłem 300 gramów białka, 25 gramów tłuszczy, 160 węglowodanów i do tego szło 80 cardio dziennie. Czyli bikiniary jedzą więcej, tak? <clears throat> Jak wyglądało cardio, dieta, środki podczas redukcji? Wystartowałem z makro, będę mówił białko, tłuszcze, węglowodany. Wystartowałem z makro 340, 360 w dzień treningowy, a w dzień nietreningowy 200 węglowodanów, bo białko i tłuszcze się nie zmieniają. I do tego 45 cardio 5 razy w tygodniu. Aktualnie mam 300 gramów białka, 25 gramów tłuszczy, 320 węglowodanów w dzień treningowy, a w dzień nietreningowy 180 i cardio dzień treningowy 60 minut, a nietreningowy 70. Co do środków, to zacząłem tutaj, podam Wam dawki takie tygodniowo od razu, żeby ktoś tu nie myślał, że to co drugi dzień czy codziennie. Zacząłem od 750 testa długiego tygodniowo, 500 bolda, 400 deki, tabletka nowotyralu, 5 jednostek hormonu i insulinę okołotreningowo. Do insuliny nie będę podawał jednostek, bo to się cały czas zmieniało. W szóstym tygodniu dorzuciłem sobie salbutamol w dawkach 8-12 mg. Wywaliłem insę i hormon do zera. Insę i hormon wywaliłem do zera, bo już tego jedzenia było mało, także insuliny nie było potrzeby stosować. AGH wywaliłem z tego względu, że chciałem zobaczyć, czy mi zejdzie z flaków ogólnie, czy mi się zmniejszy talia, tak? Chodzi bardzo dużo o takich pogłosek, że jak odstawisz hormon, to ta talia spada i rzeczywiście to jest prawda.
W ósmym tygodniu wywaliłem Bolda i Dekę, a z testem zszedłem do 500 mg i dodałem sobie 350 mg mastera krótkiego i klena 40 mikrogram w systemie 2 on 1 off, czyli 2 tygodnie biorę, tydzień przerwy. I tak to wygląda do teraz. I tak to wygląda do teraz z tym, że klen już leci 80 mikrogram, czyli dwie tabletki. Master, testosteron się w ogóle nie zmienił. Jakie aktualne plany? Aktualnie będę stopniowo schodził sobie ze wszystkich środków oprócz testa, czyli wywalam klena, mastera oraz nowotyral. Podkreślam, stopniowo, stopniowo, nic nie będzie robione gwałtownie i finalnie od początku połowy grudnia chcę zostać na samym testosteronie w dawce 250-375 mg, czyli to jeszcze zobaczę, ile to jeszcze dokładnie będzie, czyli taki mostek, tak? Dla mnie przynajmniej to jest mostek. I na takiej dawce chcę posiedzieć minimum do końca stycznia i od lutego, końcówka stycznia zacznę przygotowania pod zawody NPC, które odbędą się w kwietniu Roberta Piotrkowicza. Już na pewno w następnym roku wyjdę, już w tym miałem wychodzić, postanowiłem sobie, no ale sytuacja była jaka była. Celem aktualnym jest lekki odpoczynek, choć naprawdę w ogóle nie czuję się przemęczony, czuję się dobrze. Chcę teraz utrzymać jak najlepszą formę, powoli oczywiście zacznę sobie schodzić też z cardio i zacznę dodawać jedzenia dalej takim systemem jak dodaję, czyli te 15-20 węglowodanów co tydzień, obserwując oczywiście przy tym wagę, bo jeżeli waga będzie wzrastać, to nie będę nic dodawał. No i tak mówię, chcę utrzymać jak najlepszą formę i wykorzystać na maksa potencjał samego jedzenia i tak dalej, a nie dowalać środków, żarcia i zapinać masę, bo to dla mnie największa głupota w tym momencie, jeszcze obciążać ciało, gdzie jest już przemęczone. A mógłbym tak zrobić, bo w zasadzie nie czuję się jakoś mocno wyjałowiony, tylko pytanie po co, tak? Lepiej mieć te asy, jak ja to mówię, w rękawie na później, a teraz dać organizmowi odpocząć. Był plan, miałem wychodzić na Kladno w Czechach i FBB to są zawody, teraz 20 grudnia, bodajże nazywają się Fitness Mania, ale powiem tak, średnio mi się to kalkuluje, bo koszta są dość wysokie i obecnie trzeba robić też te testy dodatkowe na COVID, czyli kolejne 500 zł. Więc impreza na pewno by mi wyszła spokojnie z 3000, także wolę poczekać na spokojnie, wyjść sobie w kwietniu u siebie, tutaj pewnie gdzieś w okolicach Warszawy będą zawody i przy tym zaoszczędzić 70% kwoty, tak? Pewnie z tamtej kwoty.
Także podsumowując, stopniowo sobie dodaję jedzenia, schodzę z cardio, środków, więc tak niby formalnie redukcję kończę, ale tak naprawdę potrwa ona jeszcze z miesiąc na pewno, bo pewnie w okolicach Sylwestra będę miał gdzieś tych węglowodanów około 400 i cardio na pewno będzie nie mniej niż 7 razy 40, w ogóle nie będę schodził mniej niż 7 razy 30, ale to tak już mówię, więc to nadal jeszcze będzie deficyt, ale właśnie o to mi chodzi, tak, żeby nie wyjść poza te 103-104 kg i bez problemu potem zrobić formę w 10 tygodni, około 10 tygodni, a wychodził pewnie będę do 90 kg, ale to jeszcze zobaczymy. Pozowania żadnego tutaj nie będę wstawiał, bo ostatnio i tak dużo spamuję u siebie na profilu na Instagramie oraz Facebooku. Zresztą w ostatnich materiałach też wstawiałem pozowanie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak to aktualnie wygląda, to możecie zobaczyć sobie.
Witam ponownie. Ja właśnie jestem w drodze do sklepu, idę na małe zakupy. Stwierdziłem, że <clears throat> żeby ten materiał był trochę ciekawszy, to nagram Wam dzień jedzenia też. Trening nóg, bo dzisiaj akurat wypada refeed. I żeby było jeszcze bardziej ciekawiej, postaram się mniej więcej oszacować, ile mnie wynosi dieta w obecnym okresie. Także sprawdźcie, bo wiem, że Patryk nagrywał taki materiał, ale do przeciętnego Kowalskiego, a tu będziecie mogli zobaczyć, ile wynosi mniej więcej taki dzień jedzenia zawodnika, tak? Także zapraszam. A jeszcze dodam, że nie będę specjalnie jakoś jadł za małą kwotę czy za dużą. Kto mnie śledzi na Instagramie, obserwuje moje story, to wie, że cały czas w kółko jem <laughs> praktycznie to samo, jedynie się zmieniają warzywa. Także myślę, że ten wynik, a w zasadzie ta kwota będzie taka miarodajna i prawdziwa, tak? Bo cały czas jem to samo, nic się praktycznie nie zmienia.
No i dobra, ja już wróciłem ze sklepu, zrobiłem sobie śniadanie i tutaj mamy posiłek numer 1. Umówmy się tak, że będę podawał gramaturę posiłków, a przy okazji w filmie od razu dopiszę do tego cenę, bo teraz na bieżąco no to nie mam jak tego obliczyć. Więc mamy tutaj tak, 180 gram indyka. Tu jeszcze taka ciekawostka co do tego indyka. To ja osobiście od marca nie kupiłem mięsa drożej, czy to indyka, czy kurczaka drożej niż 11 zł. Pewnie każdy zauważył, że w czasie tej pandemii Teraz ceny mięsa strasznie spadły i po prostu promocje są wszędzie. Jak nie ma w Biedronce, to jest w Lidlu. Jak nie ma w Lidlu, to jest w innym sklepie. I naprawdę, jeżeli ktoś chce, to cały czas może dostawać tanio to mięso, więc stąd cena, jaką podam, jest taka, a nie inna. 100 gram parówek, czyli połowa paczki, to są te parówki z kurczaka drobiowe firmy Tarczyński. Bułka pszenna 60 gram, korniszony, ketchup i w zasadzie tak wygląda moje śniadanie zawsze. Minęły 3 godziny od śniadania, więc czas na kolejny posiłek. Posiłek numer 2. U mnie posiłek numer 2 jest jednocześnie przedtreningowym. Zawsze ćwiczę po śniadaniu. I mamy tutaj 250 gram indyka, 100 gram ryżu basmati, jedno jabłko, odrobina szpinaku baby i do tego kotlin. Zjem sobie to i za jakieś 1,5 do 2 godzin pojadę robić nogi.
Fuck you all.
Like it says in the book, we are blessed and cursed, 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 cursed.
Like it says in the book, we are blessed and cursed, cursed, cursed. Cursed, cursed, cursed. Blessed and cursed, cursed, cursed. Cursed, cursed.
Ja już jestem właśnie po treningu, więc czas na posiłek numer 3 potreningowy. Będzie to pudding czekoladowy z bananem. Jeżeli ktoś jest ciekaw, jak zrobić taki pudding, to jest dostępny przepis na naszym kanale w zakładce playlisty przepisy. I mamy tutaj 120 g zwykłej mąki pszennej, żelatyna 10 g, żeby to się ścięło, 70 g izolatu o smaku czekolady, banan jeden pokrojony i chyba w zasadzie tyle. A nie, jeszcze, przepraszam, kakao i cynamon. Kolejny posiłek przede mną, posiłek numer 4 i mamy tutaj tak 250 gram polędwicy wołowej. Tutaj dodam, że tą wołowinę liczę jako 0% tłuszczu. Ja wiem, że coś na pewno ma, ale ja po prostu nie wliczam tego, przyjąłem sobie jako 0 od samego początku redukcji i traktuję to tak jak na przykład kwasy omega-3, czyli są, ale po prostu ich nie wliczam, tak? 100 gram ryżu basmati, trochę szpinaku i wiadomo kotlin. Dobrze, żeby nie było, że tylko wstawiam same zdjęcia posiłków z talerzy, to pokażę Wam, jak sobie przygotowuję ostatni posiłek. Będzie to omlet, przepis najprostszy z najprostszych, czyli wrzucamy wszystko do miski i miksujemy. A co tutaj mam w środku? 80 gram mąki pszennej, 200 ml białek jaj, 30 gram koncentratu, czyli białka serwatkowego, cynamon, kakao i rozpuszczony słodzik. Jak widzicie, tutaj właśnie używam sobie białek jaj dalej tych samych 5-kilogramowych. Gdzie można takie dostać? Wpisujecie na Allegro białka jaj 5 kg. One kosztują bodajże 38 zł, chyba nic się nie zmieniło, także tam możecie dostać, bo na pewno ktoś będzie pytał w komentarzach, gdzie takie dostać. Przechowywanie. Ja ogólnie takie 5 kg zużywam w ciągu miesiąca, także bez problemu się nie psują, ale też robiłem tak, że mroziłem sobie połowę, a drugą połowę zostawiałem i nawet za 2 miesiące wyjęta z zamrażarki była dobra, także spoko opcja. No i tak mówię, wszystko sobie miksujemy, wylewamy na patelnię, 6 minut, jedna strona, druga i mamy gotowe. I tak finalnie wygląda omlet po usmażeniu. Jeszcze raz przypomnę składniki: 80 g mąki pszennej, 30 g WPC, 200 ml białek jaj, cynamon, kakao i w zasadzie tyle. Takim właśnie oto posiłkiem kończę swój dzień jedzenia. No i tak właśnie wygląda u mnie przykładowy dzień jedzenia. Jak mogliście zobaczyć, po podliczeniu wszystkiego wyszło mi tutaj 34 zł 96 groszy. Według mnie jest to niewielka kwota, bo jak wiemy, to jest tak naprawdę jeden dobry posiłek na mieście i zapłacimy o wiele więcej. A tutaj moim zdaniem mam 5 posiłków dobrej jakości, w każdym jest tak naprawdę inne źródło białka, węglowodanów, nawet jest wołowina. Spożywam też ryby, akurat dzisiaj nie jadłem, ale też ryby. I ta kwota właśnie mniej więcej się szacuje koło tej ilości. Więc niech ktoś nie mówi, że dieta jest droga, bo naprawdę można jeść i smacznie, i zdrowo się odżywiać, a przy tym przy okazji oczywiście dobrze wyglądać. Ode mnie to tyle w tym materiale. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, śledzenia na bieżąco Instagrama oraz Facebooka. No i widzimy się w kolejnych materiałach. Dzięki, cześć.